Okej, no dobrze. No to nie ma nagrania w internecie. Okej.
Co się dzieje?
No nic. Proszę mi zrobić...
Ale proszę się nie...
Yy, panie, jedna osoba zaleciła mi terapię yy, behawioralną, to jest o... Jak to, C B D?
C B T, no.
C B D i M M P I dwa i nic więcej od pana nie potrzebuję.
Ale to... Ale ja pana nie będę kierował w stanie psychozy na takie badanie.
A nie jestem psychologiem, jestem dziennikarzem.
No nie, pan jest psychotyczny.
Nie.
No, panie Andrzeju, ja...
Pana, nie będzie pan decydował, pan nie ma do tego uprawnień.
No ja mam takie uprawnienia, bo ja jestem lekarzem, więc, więc...
Jakie? Aha. To się panu wydaje. Pan przyjął korupcję od firmy farmaceutycznej, dobrze pan wie. Numer dziennikarza śledczego jest rejestrowany tysiąc pięć yy, i pro...
Panie Andrzeju... Panie Andrzeju, ja pana poinformuję, jakie są, jakie są potrzeby.
Pana, podważa pan funkcjonariusza publicznego?
Nie, pan nie jest funkcjonariuszem publicznym.
Jestem z ustawą.
Ja jestem. Ja, ja jestem takim funkcjonariuszem.
Ja jestem osobą publiczną. Jestem redaktorem naczelnym koncernu medialnego Andrzej Misiarz Antykorupcja i zarazem dziennikarzem śledczym, numer rejestracyjny tysiąc pięć.
Panie Andrzeju. Okej. Panie Andrzeju, ja nie będę z pana dys- urojeniami dyskutował.
Proszę, potwierdzenie sądu panu pokazać?
Mnie, mnie interesuje, w jakim celu pan przyszedł. To jest wizyta lekarska. Jeśli pan chce poddać się badaniu M M P I i czy terapii C B T, to pan musi być w dobrej formie.
No jestem w najlepszej.
No nie, to jest pana ocena.
Jestem w najlepszej formie w mojej życia.
To jest pana ocena.
Ale przepraszam, o...
Ale to ja muszę stwierdzić, czy pan się do takiej terapii, czy do takich badań nie na podstawie y, y, prawnej, tylko na podstawie badania.
No ale jakiej podstawie prawnej pan stwierdza?
Pan jest cały czas psychotyczny, nie zdrowy.
Nie, to, to jest pana zdanie. Proszę pana, tu ma pan potwierdzenie sądu.
No.
Proszę sobie poczytać, a potem y, pomawiać. No, zarejestrowane czasopismo, a drugi potem jest pismo o re, dziennik śled, dziennikarz śledczy, numer rejestracyjny tysiąc pięćset, Okręgowy Bielsku-Biała, Wydział Cywilny. A czasopismo jest zarejestrowane Andrzej Misiarz, Antykorupcja, dom medialny, y, jeden rej,
Czyli pan jest samozwańczym, tak?
nie samozwańczy, prowadzę dom medialny.
Aha.
Y, Andrzej Misiarz, Antykorupcja, mam pozwolenie na wszystko z wyjątkiem.
Okej. A teraz pan...
Y, no i tu jest jeszcze drugie pismo.
Pan się do mnie zapisał jako do, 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 do lekarza. No, jako pacjent. Słucham pana. Co się dzieje, jeżeli chodzi o pana stan psychiczny?
Nie mam, jestem, jestem zdrowy, w najlepszej formie w życiu.
To po co panu ta terapia?
Bo mi bo chcę z niej skorzystać. I chcę przejść testy przeciw korupcji, bo moja żona, przyznała się, żona, mama, firma Milor i Gosia Cybu, firma Beskid, do korupcji Wiesława Szmei.
No, ale pan w tej chwili nie jest w stanie skorzystać z tej.
Ale to jest pana zdanie, które podstawa prawna o tym mówi.
Taka, że do terapii jest wymagane skierowanie od lekarza.
No.
Tak samo do diagnostyki osobowości.
No.
I tak, to, i na, na tej mocy ja muszę stwierdzić, czy pan się w ogóle nadaje.
No i się nadaje.
Jak pan zacznie się leczyć i pan ma stan psychiczny, leczenie przeciwpsychotyczne, pan ma zaburzenia urojeniowe, tak?
Co to znaczy leczenie? Niech pan powie. Aż pana, to pan ma zaburzenia skorumpowanej masy. Co to jest maso? Dobrze. Pytanie kontrolne. Co to jest kilowatogodzina?
Panie Andrzeju, ja nie będę z panem...
Co to jest kilowatogodzina? Od trzech lat szukam odpowiedzi.
Czy pan wie, czy pan wie, po co pan przychodzi do lekarza?
Tak, przyszedłem po C B D i M M P I. Proszę to wykonać.
C B D. Ja panu nie przepiszę C B D. To pan sobie może zakupić samemu C B D.
<coughs> No to tej terapii C B T.
C B T. Tak, ja już panu tłumaczyłem, że pan musi być w takiej formie.
C B T. Panie Sebastianie Gwiazda, upominam panu przed odpowiedzialnością karną, ale to pan jest widocznie niezrównoważony psychicznie, że jeśli nie rozumie pan, co się do pana mówi.
Ja znam swoje prawa.
Panie Sebastian Gwiazda, P W Z proszę podać.
W jakim celu pan, pan mnie obraża? No co to pan?
Ale pana nie obrażam, ja stwierdzam obiektywny fakt na to, na organoleptycznie widząc pana.
Co to pan obraża? Nie no, przyszedł pan po, po konkretne
Tak, skierowanie i pan nic więcej mi jest w życiu niepotrzebny.
tak. Ja, ja panu mówię, że pan się nie kwalifikuje.
A na jakiej podstawie prawnej? Proszę podać artykuł i dziennik ustaw.
Nie tak. Takiej, że wymagane jest skierowanie do, do, do takich form terapii.
No właśnie przyszedłem do pana, żeby dostać to skierowanie i pan nie będzie decydował o tym, bo pan nie jest tutaj Bogiem.
Tak, ja, ja, jest, ja jestem lekarzem i to ode mnie zależy, czy pan na takie badania się kwalifikuje.
No dobrze, yy, no to ja informuję pana jako przedsiębiorca, jako ojciec trójki dzieci, jako...
Jeśli, jeśli panu, jeśli panu jakiś psychiatra zalecił tą terapię poznawczo-behawioralną, to niech pan pójdzie, to niech pan pójdzie do tej osoby po takie skierowanie.
Ja prowadziłem live'a i za, zalecę...
Ja nie mogę wykorzystywać środków publicznych do tego, żeby stosować terapię, która nie będzie miała żadnej skuteczności w przypadku osoby, która jest psychotyczna i nie stosuje leków, panie Andrzeju.
Proszę pana, zostałem tutaj pomówiony. Proszę pana, wpisano mi tutaj, w tym szpitalu wpisano mi tutaj... Yy, jakich leków? Masonerii? Illuminati?
Nie, leków przeciwpsychotycznych.
Kto jest producentem?
No, są różni producenci takich.
Kto jest właścicielem?
Czego?
No czego? No maso, masońskich leków, kontroli. Dobrze pan wie, że...
Niech pan sobie sprawdzi. Niech pan sobie sprawdzi.
No dobrze wiem.
Jest mnóstwo leków prze przeciwpsychotycznych i każdy ma inny.
To, no i pan je bierze. Który pan skorzystał?
Proszę?
Który pan użył?
Bardzo wielu. Bardzo wielu używam, tak.
Używa pan? Tak, którego?
Stosuję bardzo wielu.
Które leki psychotyczne pan testował na sobie?
Na sobie żadnych.
No to widzi pan, to jak może pan być obiektywny? Wie pan, jak ja robię komputery klientom, a zrobiłem teraz najszybszy komputer w mojej kategorii,
Panie Andrzeju, tylko pan musi wiedzieć, że leki przeciwpsychotyczne nie stosuje się tak po prostu w celu testowania. Je się stosuje u osób, które mają zaburzenia. Pan te, pan te zaburzenia ma.
a pan ma zaburzenie, pan nie stosuje. Nie, pan ma.
No nie.
Pan, ja jestem obiektywnym człowiekiem, który dwadzieścia osiem lat...
To pana obiektywizm budzi wielkie wątpliwości.
No, pana jeszcze większe. No, bo pan przyjął łapówkę i na to są dowody od koncernu.
Mhm. No i to są pana urojenia, panie Andrzeju.
A, a te pana urojenie, które mi pan wmawiał, że chodzę z baseballem, jest nagrane?
A ja pana pytałem, czy to był pan.
No, do, pytanie twierdzące.
Ktoś mówił. Nie.
Badania, że obserwowano taką osobę i padły wyniki.
Mhm. I akurat na mnie podało, tak? Dobrze, jest pan podważał w ogóle, że jestem dziennikarzem, który jestem przedsiębiorcą, dziennikarz dom medialny, zarejestrowany.
To nie ma żadnych podstaw, żeby twierdzić, że pan jest, ale tak czy siak, pan się nie będzie.
Proszę pana, jest podstawa prawna, dom medialny, N I P pięć cztery osiem dwieście siedemnaście trzy dwa osiem cztery.
Ale jeśli pan chce... Okej, okej.
Mam zezwolenie na wszystko z wyjątkiem...
Ale pan tu nie przychodzi jako dziennikarz, pan tu przychodzi jako pacjent. Ja przyjmuję w tej chwili pacjentów.
Ja przychodzę dziesięć w jednym.
Ja przyjmuję dziesięć w jednej, co to znaczy?
No, mam łącznie... No, łącznie, łącznie mam sto siedemdziesiąt umiejętności. Dlatego, że się ożeniłem i...
Jakie? Jakie umiejętności?
Jakie?
Mhm.
Tak? Jakie mam?
No.
Lecimy po kolei. Ekonomia, mikro, makro, zarządzanie, analiza aktuarialna, statystyka, logika, ekonometria, yy, później yy, tworzenie baz danych, yy, zarządzanie, marketing, yy, S M S-ing, Facebooking, mailing. Yy, no, reklamy przez Facebooka.
Facebooking? Okej. To są pana umiejętności, tak?
Yy, później prowadzenie działalności gospodarczej, tworzenie Cieszyn Trade Center, zarządzanie firmami swoimi, obcymi, yy, menadżer, potem informatyka, zarządzanie komputerami, Windows, tworzenie swojego Windowsu, bo ja produkuję swoje Windowsy na bazie Windowsa.
Pana Windows.
Tak, daję, jako jedyny w Polsce potrafię dać dziesięcioletnią gwarancję na Windows L T S C z sprzętem. Jako jedyny w Polsce.
Mhm.
Znaczy, prawdopodobnie ktoś jeszcze by mógł dać, tak? Ale ja się tym szczycę.
No i jeszcze jakieś umiejętności pan posiada?
No oczywiście, masę.
No, to tak, no.
Jest dziennikarz śledczy, teraz najnowsze, redaktor naczelny czasopisma. Poza tym rozliczam się, jestem księgowym i również z umiejętnością międzynarodową.
Mhm.
Rozliczam się z sześcioma krajami. Potem, potem składanie deklaracji do urzędów skarbowych, do ZUS-ów. Tak samo wykonuję te same umiejętności, co główna księgowa w Amazonie.
To są pana...
Te same.
No ale to, jest, to są pewne pana obowiązki.
Same.
Panie, panie umiejętności.
Umiejętności. To też, no, trzeba umieć to zrobić wszystko.
Okej, dobrze, dobrze.
Łączę, łączę życie ojca, menadżera, człowieka, a pan chroni pedofilię, prostytucję, seks, korupcję.
A w jaki sposób ja to chronię?
No, chronicie, wszyscy wiedzą, że moja żona uprawia codziennie seks z dziećmi w jednym łóżku.
A skąd mielibyśmy to wiedzieć?
No bo wszędzie to nagłaśniam.
Ale ja mam pytanie.
Policja nie pyta, czy była pedofilia, tylko jaka.
Panie Andrzeju, wiedząc, że pan choruje na zaburzenia psychoafektywne,
Proszę pana, nie ma słowa, czy jest I C D choroba? dziesięć.
wie pan, czym się różni choroba od zaburzenia?
No pan powiedział, że choruje pan.
Proszę?
Ale to jest pana nieobiektywne zdanie. Proszę przedstawić test, który to potwierdza.
Jaki test?
Test potwierdzający, że ktoś mi wpisał hipomanię wbrew mojej woli, potem wpisał rzeczy bez wykonania testów waszych.
Pan w tej chwili ma rozpoznanie zaburzeń schizoafektywnych.
Ale który test o tym mówi, Leszczu?
Badanie osobi-, Badanie kliniczne.
Jakie? Gdzie to jest?
Wywiad, który zebrałem.
No wywiad, wywiad, wie pan, stosujecie psychuszkę wobec ojców, żeby chronić pedofilki, prostytutki, seks skorumpowane.
Psychiatrii na podstawie wywiadu.
Moja żona wykorzystała seksualnie policjanta Czajkowskiego, kochanka Grzegorza Gwiazdę, mojego kolegi, firma Lestar oraz Łukasza Stańka. Mało tego, po, o, oczerniła mnie przed szkołą, przedszkolą, że jestem damskim bokserem. Zniesławiła mnie. Zniesławiła mnie w oczach żon, rodziców, że chce ich okraść. Z bratem ukartowała spisek, że chciałem ją zabić. Na to wszystko są w internecie dowody. A pan łży jak pies i to taki najgorszego lotu.
Czy pan uważa, że ja powinienem sprawdzać pana internetowy film jako...
Proszę pana, rżniesz jak... Chłopie, jesteś głupim człowiekiem.
Ale chwileczkę.
Jesteś głupim człowiekiem.
Po co pan mnie obraża?
Co to jest kilowato?
Została panu, została panu minuta.
Proste pytanie. Korzysta pan...
Niech mi pan powie, czy pan chce podjąć leczenie.
Co to jest kilowatogodzina? Co to jest kilowatogodzina?
Nie będę panu odpowiadał na to pytanie, bo nie wiem.
No to znaczy, że nie masz żadnych kompetencji, chłopie, nawet nie wiesz, co to jest kilowatogodzina.
Wiem.
Tak? Co proszę powiedzieć.
Pan mam obowiązek panu odpowiadać na pytania, czy pan chce podjąć leczenie przeciwpsychotyczne?
Wiem, ale nie powiem.
Bo to jest moje główne.
A ja nie jestem psychotyczny, ty, ty jesteś leszczem, a ja chcę...
Chce pan czy nie?
Ja, ja nie chcę z tobą rozmawiać.
Bo jeśli pan nie chce podjąć leczenia, to nasza rozmowa dalsza nie ma żadnego sensu.
Chcę... Ale jakiego leczenia? Y, jesteś dealerem narkotyków masońskich. I nic więcej. Tak, tylko umiesz receptę wypisać, leszczu.
Ja jestem dealerem narkotyków, tak?
Tak, jesteś dealerem psychotropów. Wyłudzacie z N F Z-u miliard ponad złoty i... Z...
Co to są narkotyki masońskie?
No, psychotropy, które w, y, wciskacie, żeby chronić rockefellerską medycynę. Post... Y, tak, no, dobrze wiesz. Jak się nie wiesz, to się doucz. Y, żądam skierowania.
Wizyta. Proszę wyjść. Nie, pan nie może żądać skierowania. Skierowanie wystawia lekarz na podstawie badania.
No to lekarzu, leszczu.
Pan się nie kwalifikuje do tego.
Tak wygląda największy idiota w mieście.
Do widzenia.
Spierdalaj.